Witam wszystkich. Dzisiaj będę testować klimatyzator pokojowy. Przyszło mi dzisiaj, więc testuję. Działanie klimatyzatora na jednym zbiorniku wody to jest 8 godzin. Proszę bardzo. Air cooler. Gdzieś to widziałem. A, proszę bardzo. Obrazeczki, że pokojowy. Pod USB-K. Otwieramy paczuszkę. 8 godzin, proszę bardzo. Proszę. Przewodzik. Mikro. Instrukcja obsługi. I nasz klimatyzator. W folii bąbelkowej, jak chyba większość rzeczy z tego typu. Proszę bardzo. On wygląda sobie tak. Włącznik u góry, w tą stronę. Włącznik, jakieś, nie wiem, podświetlenie chyba. I tu jest wentylacja. Tu mamy filtr. Nie wiem, czy to widać. Tutaj mamy zbiornik wody. Tutaj nalewamy tą wodę. Zwykły taki kwadracik. Tutaj podłączamy oczywiście zasilanie. Jest wentylator. Nie wiem, czy to widać. Widać. No i co? I zobaczymy, jak to działa, bo filterek to mamy tutaj. Nie chcę zepsuć, żeby jeszcze podziałało troszkę. Mamy filterek. To się wyjmuje. Chyba powinien. Nie wiem, jak to działa. Dobra. Sprawdzimy pod kątem, jak wlejemy wodę, czy to od razu zacznie chłodzić. Aha, tutaj sobie zamykamy ten. Zamykamy, otwieramy. Pod kątem właśnie wody, jak wodę wlejemy. Naleję wodę do pełnego.
Już jest, moi mili. Woda wlana prawie do pełnego poziomu. Dobra. I teraz tak obracamy w tą stronę, zasilanie tam. I miejmy nadzieję, że oczywiście kupowane na Allegro, link Wam dam w opisie. Podłączam pod przejścióweczkę do komputera. Mam nadzieję, że komputer mi się nie spali. Podłączam do tą stronę, w tą stronę. Podłączam do klimatyzatora i włączamy. Działa. Działa. Oczywiście światełeczko jakieś jest. Proszę bardzo. Chłodzi, no coś chłodzi, coś chłodzi. O, zmienia. Da się zmieniać kolory. Znaczy bez kolorów. Jakaś czerwień, zieleń. Aha, wszystko w jednym. Więc to działa. Oczywiście wiatrak. Wiatrak chodzi, proszę bardzo. Wszystko chodzi, pracuje, a jak zmienimy obroty, to nic tam tutaj się nie zmienia. Aha, o teraz się zmienia. Zmieniają się obroty. I wam powiem, że no coś tam czuć, że proszę bardzo, żeby nie było, że coś jest ustawione, czy coś, proszę, folia bąbelkowa. Tu jest jedyneczka. Jedyneczka sobie delikatnie, o proszę, delikatnie. Folia stoi, proszę. Dwójeczka i trójeczka. Pewnie ta folia jest za nisko.
No. Więc coś działa. Coś działa. Zobaczymy, jak to będzie działać na... Folia ucieka. Leci. Zobaczymy, jak to będzie działać na dłuższej robocie, no bo to 8 godzin, 8 godzin na pewno wieje, bo czuję. Oho, sam coś zwalnia. No i co? No i jak widziałem na ogłoszeniu, to podobno można zmieniać można filtr. Nie wiem po co. Aha. Mamy dwie instrukcje. Zobaczcie. Obydwie są w tym samym języku. Mamy książeczkę, proszę bardzo. I oczywiście to nie jest polski język. <clears throat> Manual de uso. Więc chłodzić chłodzi jest na trójce. Na dwójce, na trójce jest. I wam powiem, że czuć, ale czy ja wiem, czy to klimatyzacja, bardziej to wentylator niż klimatyzacja wody. Jak na razie poziom wody stoi. Tyle co wlałem, tyle jest. I właśnie wentylator sam zmienia sobie obroty. Nie wiem czemu. Już wolniej chłodzi. Czy to jakoś jak się porusza nim, czy nie wiem. No woda na razie nie ubywa wody. Nie mam pojęcia, na jakiej zasadzie to działa. Ale chłodzić chłodzi, klimatyzator, no nie wiem, czy zamrożoną wodę trzeba dać, czy co. Podświetlenie jest bardzo ładne. Podświetlenie działa w 100%. Więc zielony z racji, że mój ulubiony kolor. Zielony. No i wam powiem, że no zbytnio czuć plastikiem. Wentylator chodzi podłączony pod komputer, nie pod zwykłe 230 zasilanie, tylko pod komputer. Czyli tą moc ma mniejszą, ale nie widzę, żeby on jakoś klimatyzował, tylko bardziej ochładzał powietrze. I wątpię, że taki standardowy pokój może ochłodzić.
Może przez te właśnie 8 godzin, jeżeli przez 8 godzin będzie chodził non-stop, to sądzę, że może ochłodzi cały pokój. Dobrze, więc dziękuję za uwagę Wam. No, produkt polecam, jeżeli ktoś chce ochłodzić się, ale nie ochłodzić pomieszczenie. Jeżeli to jest właśnie nachylasz się do tego, to działa w 100%. Ale jeżeli chodzi o pomieszczenie, jak na razie w pomieszczeniu mam ciepło, jak miałem, a chodzi z 5 minut jak na razie i właśnie sam schodzi z obrotów. To mnie właśnie zastanawia. Niby tutaj, proszę zobaczcie sobie, trzy kropki na maksymalnym. Jedna kropka, drugi kwadracik i trzeci kwadracik. Trzeci to kropeczka, no. Chodzi i on zaraz sam zejdzie sobie na o i już zwalnia. Tylko nie wiem, czy za mały po prostu prąd jest, czy coś. Nie wiem. Chłodzić, chłodzi, więc polecam. Link Wam podam w opisie. Oczywiście co, zostawcie subskrypcję na kanale, jeżeli chcecie więcej takich testowych odcinków. Zostawcie łapkę w górę pod filmem, jeżeli Wam się podoba. I skomentujcie. Pozdrawiam.